Siemaneczko, ziomeczki, witam was w kolejnym filmie. Dzisiaj zajmiemy się sprawą odnośnie spawania żeliwa. Będziemy spawać żeliwo trzema elektrodami. Oczywiście metodą elektrodową MMA. Mamy tutaj trzy możliwości elektrod do spawania żeliwa. Najbardziej optymalna, taka prawdziwa, którą powinniśmy już stosować, bo to jest nowoczesność, jest to elektroda niklowa do żeliwa. Następną rzeczą, jaką będziemy spawać, będzie zwykła elektroda owinięta drutem miedzianym. I trzecia będzie to elektroda do nierdzewki owinięta drutem miedzianym. Dlaczego stosujemy już nowoczesne elektrody? Są to elektrody niklowe, które podczas spawania mieszają się razem z żeliwem, a nikel jest, że tak powiem, plastyczny, łączy się z żeliwem i to ze sobą pracuje. To jest specjalnie po to skonstruowane. Do tego niklowe elektrody wszystkie są takie same zawsze. Jak wyjmiecie z pudełka, wszystkie są takie same. A elektroda zwykła, owinięta drutem miedzianym, to zależnie od osoby, w zależności od drutu, od średnicy, każdy inaczej to robił. Ja sobie teraz powiedzmy tak owinę, byle jak. Będziemy tak mniej więcej, zrobimy sobie taką elektrodę. No i w każdym, jak powiem, każda elektroda jest zrobiona troszeczkę inaczej. Może wystąpić duże zjawisko właśnie odprysków, nieszczelności, porowatości. No była to metoda chałupnicza, chociaż bardzo często, tak powiem, zdawała egzamin, nie? Czy tam w jakichś starych silnikach, czy coś, jak ktoś potrzebował. Jakoś to działało, a teraz, tak powiem, lepiej jest kupić po prostu elektrodę do żeliwa i spawać nią, niż taką elektrodą, tak powiem, owiniętą drutem miedzianym, ale zobaczymy sobie to w teście. O, mamy owinięte. I jeszcze owinę sobie elektrodę do kwasówki. Dobra, elektrody mamy już owinięte, mam nadzieję, że nam tyle starczy. Przygotowane mam tutaj żeliwne blaszki. Już są mniej więcej sfazowane i przeszlifowane. Zespawamy sobie je razem, mam tutaj kilka blaszek, tylko muszę jakoś je dopasować, powiedzmy tą do tej. Pospawamy sobie na samym początku elektrodą zwykłą na drucie miedzianym, później tą do kwasówki, na samym końcu elektrodą niklową. Porównamy sobie, sprawdzimy szczelność oraz wytrzymałość tego. Zapraszam do lajkowania, subskrybowania i wspierania kanału. Dzięki. Dodatkowo mamy wywiercone trzy otwory i sobie po prostu jakoś zaspawamy, żeby było to szczelne.
Już założyłem, będziemy to spawać w taki sposób. Na samym początku podgrzewamy żeliwo, żeby nam się zrobiło to jak najbardziej poprawnie, bo żeliwo ogólnie powinno być rozgrzane do spawania, ponieważ jak spawamy na zimno, bardzo często powstają pęknięcia. Dlatego mam tutaj taki mały palniczek. Książkowo podgrzewamy nasz materiał do około 200-300 stopni. Potem spawamy i na samym końcu, żeby on sobie wystygł, spokojnie wkładamy go do wiadra z piaskiem. Tutaj mam elektrodę 2,5 i tak na milimetr elektrody ja bym dał 40 A, no to damy tutaj około 90-80 A, żeby tak nie jakoś super dużo. Ja troszeczkę daję mniej niż jest książkowo powiedziane. Będę spawał tutaj tą spawarką z funkcją MMA, czyli elektroda DC. Transformatorowe spawarki, jak macie, mają funkcję AC tu. Ale że tak powiem, o wiele trudniej się to spawa i często może się elektroda przyklejać. Przy tych elektrodach, że tak powiem, niklowych czy owiniętych drutem, ja bym wolał żeliwo spawać funkcją DC, nie? No i ustalamy prąd. No to tam powiedzmy było te 90 A. Mam tutaj jeszcze hot start i jakiś tam puls, ale bez tego, nie? Same 90 A. Jeszcze ważny kąt spawania elektrody. Jak już wszystko mamy rozgrzane, gotowi jesteśmy do spawania. Elektrodę pchamy, nie ciągniemy, tylko pchamy. I tak, mamy 90 stopni. Dajemy tak gdzieś 15 stopni skrętu. I tak spawamy najlepiej. I lecimy sobie do przodu. Ona się oczywiście zużywa z czasem i leci, nie? Tylko to.
Chłodzenie następuje w taki sposób, że wkładamy nasz gorący element do piasku i podsypujemy go, żeby sobie wystygł. Dobrze, mamy już gotowe. Zaczniemy sobie od zwykłej elektrody owiniętą drutem miedzianym. Tu jest kawałek tej elektrody. To i to. No, takie purchle są. Obijemy to z otuliny, zaraz zobaczymy. Tak to wygląda. Zobaczymy sobie tego szczelność i spróbujemy to złamać. Dobrze, otwór. Otwór wygląda to taka kuleczka, jakby była po prostu na górze. Zobaczymy szczelność. No i dobrze, przechodzimy do następnej elektrody. Jest to elektroda nierdzewna. Tutaj i tutaj. Obijamy to rotuliną. Tu mam tylko spoiny z jednej strony. Widocznie zapomniałem. No dobra, trudno. Jest z jednej strony. Tak to wygląda. Otwór. Tak wygląda. I ostatnie. Elektroda niklowa. Tak to wygląda. O wiele ładniej. Tylko to mnie martwi. Zobaczymy, czy to będzie szczelne. To może być otulina tylko. I tutaj, jak widać, spoina z dwóch stron. Obijamy to. Trzyma się naprawdę mocno. Ta otulina już sama. Czekajcie, dam sobie to gdzieś na coś twardszego i to obiję. Nie chcę się odczepić, ale wygląda to naprawdę super pod tą otuliną. Zobaczymy tu jeszcze. Ciężko ją w ogóle obić. Nie będę jej chyba obijał. Ewentualnie za chwilę szlifierką przejadę. Zobaczymy szczelność wszystkich tutaj elementów. A szczelność zaczniemy sobie od tego i tego otworu ze zwykłej elektrody, czyli zwykła elektroda. Szczelność sprawdzam tak, mam taki tester i powietrze. Testerem sobie psikam na spoinę. Słabo wmieszane, ale dobra, powinno działać. I od dołu dmuchamy.
No jest taka dziura. I tutaj gdzieś na początku, ale ten tutaj fragment naprawdę szczelnie, fajnie. Zobaczmy jeszcze z drugiej strony. Czy tak jest, jak nam się wydaje. No, całkiem szczelne, dobra, fajnie. Teraz otwór. No, otwór gdzieś tam przepuszcza od dołu. Gdzieś tu. No, czyli nieszczelne. Dobra, następne będzie elektroda nierdzewna. Jedno miejsce chyba. Jeszcze raz. Wypadła o wiele lepiej. Tylko w jednym miejscu jest tutaj wyciek. Gdzieś tu, o to ciężko to zauważyć. Tutaj nie wiem, czy z tej dziurki tu? Chyba z tej dziurki. Jeszcze sobie z tej strony obsikamy. No, tylko tam. Kurczę, fajnie, elegancko. Trochę poćwiczyć, bo może coś źle położyłem i będzie git. Dobra. Teraz otwór. Ten będzie ten. I jest nieszczelny. I to bardzo nieszczelne. Dobra. To teraz została elektroda niklowa. Czyli ten otwór. Były otwór. Zobaczymy, czy jest szczelny. No jest nieszczelność, ale o wiele mniejsza, gdzieś tutaj na dole. Przy samej krawędzi tu. Przy samej krawędzi tutaj jest nieszczelność. Zobaczmy jeszcze. O. Sam dół. Chyba wypadło najlepiej ze wszystkich. Zobaczmy teraz to połączenie, najważniejsze. O, widzicie to? Nic. O, jest coś.
Jest malutka nieszczelność w tym miejscu. Jest malutka nieszczelność w tym miejscu. Dobra. Zobaczymy sobie jeszcze z drugiej strony. Tak, tylko tutaj na środku. Akurat tu jest jakiś przeskok, widać, że to jest dziura faktycznie. Z tego ładnego tutaj jest taka dziura i już idzie dalej. No ale wyszło, że elektroda niklowa faktycznie jest najlepsza, nie? Starałem się przy wszystkich, żeby było mniej więcej tak samo. No, myślę, że wyszło w miarę git, nie? Wszystkie miały tam jakieś przecieki, ale to przy tej niklowej wyszło najmniej. Na sam koniec sprawdzimy wytrzymałość na uderzenia. Zaczniemy sobie od zwykłej elektrody. Kilka uderzeń i odpadło. Odpadło tutaj jako nowy element, kawałek, a reszta po prostu się odlepiła. Całkiem nieźle. Elektroda żeliwna. Jako że tutaj nie zrobiłem spoiny, będzie to troszeczkę słabsza wytrzymałość i będziemy sobie uderzać z tej strony. Czekajcie, bo tam tutaj pękło nowe. No. Nowy element pękł. Czyli nieźle. Zobaczymy teraz. Bo z tej strony spróbujemy, bo nie może być tak dobrze. O, tutaj odpadło od razu. Odlepiło się. Jak widać, to bardziej jest takie napawanie niż spawanie i wiadomo, że te elementy aż tak dobrze się nie łączą z samym żeliwem. I na końcu elektroda niklowa. Sprawdzamy.
Patrzcie, urwało się na nowym elemencie spawanym nawet. Tu była spoina i tutaj obok. Jak to zaczepić? No tutaj już wam powiem, że jest naprawdę wytrzymałe. Potężnie. Nie wiem, jak to mam teraz zaczepiać. Chyba tak. A żeby się może złamało na tym spawie, w połowie spawu. Złamało się. Złamało się na krawędzi spawu. Złamało się na krawędziach spawu. I tutaj pękło, o. Widać przekrój. Patrzcie, jakie ładne. Jak to się wtopiło tutaj elegancko. Dzięki, że oglądaliście. Mam nadzieję, że wam się materiał podobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Zacznijcie wspierać kanał, jeśli oczywiście chcecie. To by było fajne. I do następnego. Siema.